Odcinek z Toca Boca. Tym razem będzie to nowa historyjka. I w tym odcinku Agatka zejdzie w złe towarzystwo. I dajcie znać, jak chcecie, żeby to się skończyło. Chcecie, żeby była niegrzeczna, czy chcecie, żeby, nie wiem, matka dała jakąś przypałową karę. Ja jeszcze nie wiem, co mam robić, ale w każdym razie, no, zaraz się dowiecie wszystkiego. Agatka dzisiaj ma zły humor, więc no, zaczynajmy już. I jak coś już ostrzeżenie, z moim głosem jeszcze nie jest jakoś super dzisiaj, więc no. Jak będę miał jakiś taki lipny głos, to wiecie. O ludzie, co to za dziecina, coś. Kto mi to zakładał? Ja tego nie zakładałam. Na siebie. Coś tu ubrać. Jakiś perfumik. Nie chcę tylko suszonych włosów. Zrobię sobie jakąś fajną fryzurę. Dzieci nada. Dzieci nada. Dzieci nada. Dzieci nada. Dzieci nada. Czy tu mam coś nieważne? Dzieci nada. O, takie sobie. No dobra. Ale wiecie co? No nie mam jakiegoś głupiego telefonu. Mam jakiś głupi tablet. Zepsuję sobie tablet może. Żebym dostała nowy telefon. No dobra. Trzeba wszystkich w domu obudzić. Jest jakiś garnek albo patelnia, cokolwiek. Czy można obudzić? Nie wiem, co ja mogę robić? Właśnie tak postukać drzwiami. O. No nuda.
Mam pomysł. Zostaję Betty. Jak na YouTubach zawsze widziałam takie dziewczyny na czarno ubrane. Czy niekoniecznie. Jakieś ładne fryzury, wszystko na czarno, tak fajnie. To mi się podoba. Zróbmy tak pokój. Nie pytajcie się, jak to zrobię, ale po prostu zaraz zobaczycie mój nowy pokój. No to 3, 2, 1. No i super. Przepiękny pokoik dla Buddy. Ciekawe, jak matka to zobaczy. Pewnie będzie znowu taka żałosna reakcja. No ale dobra. Ale jak jestem Buddy, to muszę zrobić jakiś wybryk. No bo to jest nuda. Co ona robi? Zapewne jeszcze śpi. Pójdę jej ukraść jakąś kasę. Nie wiem, czy torebka jest na dole jej. Będę sprawdzić na dole. Dobra, jak matka gdzieś daje torebkę, to tylko tu. Jest, ale pusta. To gdzie byłby portfel? No, to zapewne na górze. Ciekawe, czy śpi. Sprawdźmy to. Dobra, sprawdźmy. Śpią. Dobra. Gdzie mam ten głupi portfel? Telefon. Też będzie dobry. Telefon taty. Ale co ja z tym mogę zrobić? No, później pomyślę, co z tym mogę zrobić. A jak rodzice nie wiadomo, gdzie mają portfel, no to pewnie siostrze mogę ukraść. Let's go do siostry. Okej, dobra, brat śpi. Siostra też śpi. Bingo. Portfel. Ach, za mało, wezmę jej kartę. Ona ma same drobne. Gdzie by to schować? Żeby nie było podejrzeń. A, super kryjówka. Co ja w ogóle mam tutaj? Nic tu nie mam. Nie wiem, nieważne. A, to uciekam z domu. Znaczy, no, uciekam z domu. Nie znam pinu do tej karty. Czekaj, czekaj, czekaj. Bo kod do jej telefonu znam. 0803. Pyk. Pyk. Dobra. Data urodzenia.
Dobra, prościzna. Lecimy. Łazimy z domu. Nie aż takie dziecinne. Trochę dziecinne. Perfumik. To. Nie wiem. To. Obojętne mi. Nie mam za dużo. Od teraz mówioną maskotkę biorę. No to let's go. Drogie. I jej karta oczywiście. No bo bez niej mogłaby być trochę lipa. Dobra, nie wiem. Nie wiem, gdzie to mogę lecieć. Polecę do jakiegoś parku, gdzieś, nie wiem. Po prostu idę. No to widzimy się, jak już ona dotrze do miejsca, gdzie chciała być. A dobra, pójdę jeszcze na pocztę. Może stąd coś fajnego zgarnę. Spot na prezent jest. Są dwa. Ciekawe co. Ma jakieś głupie rzeczy. Nawet nie ma na rozmiar. No. No nie wiem, pójdę tam poszperam trochę. Nie wiem, dobra, lecę tam poszperać. Ale dzisiaj to nuda jest. W tym dniu jest coś fajnego. Nuda, nuda, nuda i nuda. Nie wiem, co to jest. A proszę. Hej, młoda. Hej. No to widzę, że się też nudzisz, tak jak i my. No. Że chcesz dołączyć do naszej ekipy. Ale do jakiej ekipy? Ja to właśnie z domu uciekłam. A proszę. No jesteśmy we trójkę. Mamy taką ekipę naszą. Mamy tajną skrytkę. Tam mamy jakieś rzeczy. A lubisz czasami robić sobie jakieś wybryki? Mhm. Oczywiście, że tak. Ja teraz się w ogóle Betty chcę stać i ja chcę być niegrzeczna.
Dołącz do nas, to będzie fajniej. Ej, a kradłeś kiedyś ze sklepów? Nie, ale od przyjaciół kradłam. Kiedyś. My to tak często. Ale wiecie co? We czwórkę wiem lepiej. Na przykład wy możecie zagadywać ekspedientkę, nie wiem, no. Pokażemy wam naszą bazę. No ja nie wiem, czy to tak się nadam, ale może poszukajmy jeszcze trochę wycieczek na TikToku. Nie no, tutaj nuda jest. Lecimy stąd. Kilka minut później i w bazie dziewczyn. No to jesteśmy. Uuu, ale tu creepy. Tak, to jest nawiedzony dom. Nawiedzony dom? No, mało powiedzone. Czasem ludzie twierdzą, że jest creepy, ale nie dzieje się tu nic takiego. Grozi zawaleniu. Od jakichś 2 dni. Mieliśmy kiedyś inną bazę, ale się tu przenieśliśmy. Bo tamten groził zawaleniu jakieś 2 lata? To nie jest też takie jeszcze. Tutaj jest nasz safe, tutaj kradzione rzeczy dajemy, które nikt nie może znaleźć. Ten kod jest dosyć mega trudny. Ma 6 cyfr. Można ustawić go na 4 albo 6 cyfr. To nasza łazienka. Prysznic był na dworze. Mało kiedy go używamy. No tutaj tylko spędzamy noc. No a tak jak mówisz, jak ty uciekłaś z domu. No więc nie potrzebujemy za często. To nasza garderoba, bo widzę, że średnio masz jakiś outfit dla Betty. No to prawda. I tutaj jest taka sypialnia. Szczerze mówiąc. No dobra, damy ci jakiś outfit. A, dobra. Go nie było. To w takim razie wybierzmy ci jakiś outfit. Tutaj u góry są takie jakieś dodatki i to może nie jest jakieś dla Betty. A czasem potrzebujemy na odmianę takie słodkie ciuchy, żeby się na przykład przebrać za normalne dziewczyny, jakoś tak zrobić make-up. Normalnie jesteśmy za Betty przebrane. Zobacz to. Jest fajne, ale no nie pasuje do ciebie. To będzie do ciebie pasować.
Co tutaj czapeczki? No spoko. No, będzie git. Dobra. Ej, zostajesz w naszej ekipie? W sensie uciekam z domu, jak mam kartę siostry. Jak jeszcze moja mama się o tym dowie, to mnie chyba zabije, więc no chyba wolę was niż, nie wiem, karę na 2 miesiące? Mhm, no i dobrze wybierasz. Będziesz miała tu więcej kasy niż... Będziesz tu miała na jeden dzień więcej kasy niż w jeden miesiąc kieszonkowego od matki. Na bank. To co? No musimy zrobić jakiś test, czy ty w ogóle się nadajesz do naszej ekipy. Musisz coś ukraść. A co ja mam ukraść? No jak to co? No jak to co? No nie wiem, już co ukraść, co chcesz. Może to być nawet jakieś byle gówno z jakiegoś spożywczaka. Nie no, to będzie zbyt za mało mocne. Więc no, niech będzie jakiś kosmetyk z galerii. Albo nie wiem, no niech to będzie jakiś kosmetyk. Jakiś fajny. No okej. No to zostawię tutaj mój plecak. Tak jak coś nie jest skradzione. Nie, dodajmy gdzieś do sejfa czy coś. Dobra, chodźmy. W centrum handlowym. No dobra, jesteśmy. Znaczy, tu jesteśmy. Jest jakaś ochrona. To są chyba te jabłuszka. No tak, to są te jabłuszka. Trzeba te jakoś zawrócić głowę. Ej, dobra, ja jestem najbardziej chyba tak normalnie ubrana. Więc będę ich zagadać, okej? Albo przechodź się. Proszę Państwa. No, jakby ja widziałam chyba tam, jak ktoś, no jakby zabiera takie ubranie, takie jest, nie wiem, takie charakterystyczne, takie jakieś, no, taką sukienkę z taką torebeczką. O, interesujące. Trzeba iść poszukać tego gnojka. Udało się, nie wierzę. Dobra. Okej, dobra. Ej, nikogo już raz nie ma. Dobra. Gdzie ty, siedź? A ja wsunę coś pod sukienkę, bo ty masz jakiś top, ci będzie widać to. Znaczy, ty masz to zrobić. Nie wiem jak.
Nie wiem. Poradny, nie wiem. Jakiś kolor. Uuu, ale fajny kremik. Ej, dobra, spadajmy, spadajmy. Dobra. Mocne. Dobra. Jakiś głupi byle jaki krem. No, zaliczony, nadajesz się. Będziemy robić więcej takich rzeczy. Pozostaję do was na noc, bo już się robi powoli ciemno. Już jest 17? No co ty, już 20 prawie. Jaka 17. Dobra. Przebierać jakieś w miarę piżamowe ciuchy. Też ubierać się jakoś normalnie. W miarę. Nie wiem, to chcę ubrać. I fajnie, bo już tą czapeczkę ściągnąć. Okej. Przecież to są tylko trzy łóżka. A, jesteśmy przygotowani. Tutaj mamy takie rozsuwane. Dobra. Spaliśmy tak. No okej. No w sumie. Niezły pomysł. Fajnie, tu macie te kosmetyki. O! Okej, i dalszą część tego odcinka zobaczycie w części drugiej. A więc napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby Agatka została w tej ekipie i broiła, czy chcecie może, żeby została taką grzeczną dziewczynką. Dajcie znać. To ja się z wami żegnam. Pa, pa!